Dobrze, i grupa kart numer trzy z kamieniem awenturyn i z talią Magiczny Tarot Marzyciela. I teraz będzie czytanie dla osób, które wybrały grupę kart numer trzy. Energię od szóstego do dwunastego kwietnia dwa tysiące dwudziestego. Okay. Praca, finanse, dziewiątka buław, piątka kielichów i król mieczy. Emocje, uczucia, czwórka kielichów, pustelnik i trójka pentakli. I energetyka, ósemka kielichów, dziesiątka buław i rycerz miecz. Może zacznę od energetyki, bo tu będzie krótko. E, słuchajcie, mamy tak. E, mam wrażenie, że Wy będziecie odchodzić, odcinać się energetycznie od pewnych rzeczy. Będziecie odchodzić, tak? Ósemka kielichów i odcinać się od rzeczy, które energetycznie Was przeciążają. Bo będziecie sobie zdawać sprawę z tego, że przeciążenie obowiązkami, myślami czy czymkolwiek powoduje spadek energetyczny. Będziecie się od tego odcinać w tymże tygodniu. I to jest tyle, jeżeli chodzi o energetykę. Jeżeli chodzi o pracę, <clears throat> to tutaj mamy dziewiątkę buław, tak? Zatrzymanie, zbieranie sił, tak? Wy możecie mieć już dość y, ciągłego bezruchu, tak? Bo widzimy, że tutaj Yy, mamy kobietę, która trzyma jedną buławę, tak? Ale ona jeszcze ją nie odstawiła na miejsce. To może powodować ten bezruch właśnie, takie, być może też i zbieranie sił. Tak? Piątkę kielichów, czyli yy, widzenie szklanki do połowy pustej, tak? Nie, nie do połowy pełnej. Czyli skupianie się nad tym, co jest przewrócone, tak? A nie nad tym, co jeszcze stoi. Czyli no, takie złe samopoczucie z tym, z tym związane, tak? Jakąś utratę czegoś. Ale karty też radzą, żeby postępować mądrze w tymże tygodniu. Ja ten, jak król mieczy, tak? Może trochę, bo ten król mieczy to taki jak nie król mieczy. Ja przepraszam za wyrażenie, ale dla mnie ten król mieczy wygląda tak trochę, no, no spójrzcie na jego twarz, zaraz może mi się uda. Tak siedzi na tym tronie tak i taką ma minę troszeczkę głupkowatą. A król mieczy to przecież jest mądry człowiek, tak? Inteligentny, starszy, który wie, co mówi, który wie, co robi, elokwentny. A on tutaj siedzi taki młody, mam wrażenie, że nie do końca opierzony jeszcze. Trzyma ten miecz i myśli, że wszystko wie. I w tej mądrości taka, w tej jego mądrości taka głupota się gdzieś przebija. Nie wiem, ale takie mam wrażenie patrząc na tego króla mieczy, że on w ogóle tak jakby nie prezentował archetypu naszego króla mieczy tarotowego, tak? Czyli niby taki mądry, że aż, aż głupi przy tym. Przynajmniej tak jego, jego pozycja, jego sposób siedzenia, jego sposób tutaj patrzenia na to wskazuje, przynajmniej dla mnie. Więc może słuchajcie, trochę tak potraktujmy ten tydzień, jeżeli chodzi o pracę. Jak to się mówi, teraz mi to uleciało z głowy, ale czasami nasza mądrość pokazuje się w tym, że czasami trzeba ustąpić, czyli w cudzysłowie trzeba być głupszym od kogoś, tak? W cudzysłowiu. Bądźmy mądrzy w mądry sposób. Pozwólmy yy, tak na chwilę, może w tym tygodniu yy, stać się właśnie takim, niech nas trochę tak spostrzegają, tak może jak nie do końca, yy, no. Taką mądrość zastosujmy, tak? Taką mądrość zastosujmy, jeżeli chodzi o pracę. Także tak, no ta dziewiątka buław, piątka kielichów. Spójrzmy, żeby właśnie, żeby, żeby nie zwariować, no to trzeba czasami, no, tak właśnie postępować nie do końca, żeby zauważyć to, co pełne, to trzeba się odwrócić, tak? I, i właśnie zauważajmy, nie, nie pozwólmy naszym myślom właśnie w taki sposób, w taki sposób ociężały działać. Potraktujmy to, ten tydzień, te zawirowania, które być może będą, jako okres na zbieranie siły, tak? Potraktujmy to, wyobraźmy sobie, że jesteśmy być może na jakichś wakacjach, tak? Potraktujmy to w dobry sposób. Zobaczmy w tym wszystkim, co się dzieje w naszych finansach i w pracy, widźmy, zobaczmy to jako szklankę do połowy pełną, a nie do połowy pustą. Tak traktujmy tą rzeczywistość. Jak król mieczy, mądrze, ale tak właśnie jak, jak ten król mieczy z tej talii kart. Ok. Jeżeli chodzi o uczucia. Pracujemy nad czymś, pracujemy, tak? To było tak. Pracujemy nad czymś bardzo mocno, trójka pentakli, coś tworzymy, coś szlifujemy, coś malujemy, może malujemy swój świat, tak? Uczuciowy, coś mamy w głowie już, jakiś obraz uczucia, obraz partnerstwa mamy w głowie. I to, że my w głowie sobie tworzymy jakiś obraz, może spowodować, że my nie zauważamy coś, co nam ucieka sprzed nosa. Spójrzmy realnie na nasze uczucia, na nasze emocje, na nasze związki, na nasze potencjalne też związki. Tu się też zwracam do osób zarówno w związkach, jak i nie. Nie malujmy sobie naszego życia uczuciowego w naszej głowie, bo takie odizolowanie od rzeczywistości, tak? No pustelnik jest pewnego rodzaju odizolowaniem od rzeczywistości, może spowodować, że nam coś ucieknie sprzed nosa. Że jeden kielich gdzieś tam poleci, tak? My tutaj się martwimy czymś, a tu nam coś właśnie odchodzi. Spójrzmy realnie, to po pierwsze. Ale z drugiej strony y, może potraktujmy tą kartę pustelnika jako radę, y, żeby y, właśnie, jeżeli czegoś nie możemy przeforsować w, w uczuciach miłości, tak? Jeżeli ten sen, te, ten obraz nam się nie, nie widnieje przed naszymi oczami realnie, To właśnie pozwólmy sobie na troszeczkę osamotnienia, odizolowania, żeby przemyśleć to nasze życie uczuciowe, co my chcemy, jak my chcemy się realizować w partnerstwie, tak? Żeby móc zauważyć wszystkie znaki, które nam partner daje, tak? Jeżeli jesteśmy w partnerstwie, jeżeli nie jesteśmy w partnerstwie, żebyśmy też zauważali znaki, które wszechświat nam daje, tak? Co nam podsuwa nam, kogo nam podsuwa. Może my za bardzo pracujemy nad obrazem, może ten obraz jest za bardzo mm, idealny w naszej głowie, za bardzo. Może trzeba siąść na ziemi i skupić się na tym, co ważne. Dobrze, to chyba by było na tyle. Energetykę już omówiłam. Także ja życzę wszystkim najlepszego tygodnia, jaki możecie sobie wyobrazić. Pa, pa.